Wyobraź sobie ikonę tak potężną, że zmieniła bieg historii całego narodu. To nie jest zwykły obraz, to symbol cudów, oporu i tożsamości narodowej. Wizerunek tak silny, że według wierzeń ocalił armię, uzdrawiał chorych i inspirował miliony. Ale jak ikona, którą podobno namalował święty Łukasz Ewangelista na stole wykonanym ręką Jezusa w Jerozolimie, trafiła do Polski? Razem odkryjmy legendę Czarnej Madonny z Częstochowy, serca i duszy polskiego narodu. Początki Czarnej Madonny spowija tajemnica, a historia ikony budzi liczne dyskusje. Zgodnie z piętnastowieczną legendą święty Łukasz namalował ją na deskach cedrowego stołu z domu świętej rodziny w Jerozolimie, stołu, który podobno wykonał sam Jezus. Po ukrzyżowaniu Jezusa Maryja zabrała ten stół do domu świętego Jana. Stąd historia staje się jeszcze bardziej fascynująca. Święta Helena, matka cesarza Konstantyna, odnalazła go podczas pielgrzymki do Jerozolimy w roku trzysta dwudziestym szóstym. Zabrała go do Konstantynopola, gdzie podarowała go synowi, Konstantynowi Wielkiemu. Ikona pozostała w Konstantynopolu przez wieki, czczona i chroniona. Aż w trzynastym wieku ruski książę Lew Halicki, ujrzawszy obraz, błagał cesarza, by podarował mu go w darze. Po uzyskaniu zgody książę Lew przewiózł cudowny wizerunek do jednej ze swoich posiadłości na terenie dzisiejszej Ukrainy. Później, obawiając się utraty obrazu podczas wojny między jego królestwem a Węgrami, książę Lew ukrył ikonę w zamku zwanym Zamkiem Bełskim. Mimo jego starań Węgrzy zdobyli zamek. Ich król, Ludwik Węgierski, mianował polskiego księcia Władysława Opolczyka namiestnikiem podbitych ziem. Władysław otoczył ikonę szczególną opieką, wierząc, że modlitwa przed nią i wstawiennictwo Maryi przyniosły mu zwycięstwo nad Litwinami i Tatarami podczas późniejszych oblężeń Zamku Bełskiego. Władysław chciał przewieźć obraz do Opola, stolicy swojego księstwa, i w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym rozpoczął transport. Jednak gdy przejeżdżał przez Częstochowę, konie nagle stanęły. Uznał to za znak, by zostawić ikonę w tym miejscu. W ten sposób trafiła pod opiekę Paulinów do klasztoru na Jasnej Górze w Częstochowie. Jasna Góra nie była zwykłym klasztorem, stała się sercem polskiej wiary i tożsamości. Paulini strzegli ikony przez wojny, najazdy, a nawet celowe próby jej zniszczenia. Według legendy w roku tysiąc czterysta trzydziestym Husyci, prekursorzy reformacji, zaatakowali klasztor, próbując go splądrować. Gdy umieścili ikonę na wozie, konie odmówiły ruszenia. Zrzucili więc obraz na ziemię, a jeden z napastników wyciągnął miecz i zadał dwa głębokie cięcia. Gdy zamierzał zadać trzeci, padł na ziemię i wijąc się w agonii, zmarł. Ciężko uszkodzony obraz zabrano do Krakowa i umieszczono w ratuszu. Król Władysław Jagiełło zlecił jego renowację polskim malarzom. Mimo prób naprawy ślady cięć do dziś są widoczne na wizerunku.
Tu historia nabiera dramatycznego wymiaru. W roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym rozpoczęło się oblężenie Jasnej Góry. Był to czas potopu, gdy Szwedzi najechali Polskę, zdobywając niemal wszystkie twierdze. Tylko Jasna Góra się oparła. Pod przewodnictwem przeora Augustyna Kordeckiego około siedemdziesięciu zakonników i stu sześćdziesięciu najemników przygotowało się na pozornie nieuniknioną klęskę. osiemnastego listopada tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku Szwedzi zażądali kapitulacji. Ale klasztor był nie tylko sanktuarium, to była twierdza, przez wieki wzmacniana murami, bastionami i armatami. Zakonnicy odmówili poddania się i oblężenie rozpoczęło się na dobre. Szwedzi, mając przewagę liczebną i artyleryjską, atakowali wielokrotnie. Lecz obrońcy mieli coś więcej niż mury, mieli wiarę. Modlili się do Czarnej Madonny, wierząc, że ich ochroni. Z oblężenia pochodzą opowieści o cudownych zdarzeniach. Po niemal czterdziestu dniach walk Szwedzi, zdemoralizowani i może przerażeni boską interwencją, wycofali się. To zwycięstwo było czymś więcej niż militarnym sukcesem, stało się triumfem ducha, płomieniem nadziei i wezwaniem do polskiego oporu. W roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym król Jan Kazimierz, w podzięce za jej opiekę, ogłosił Czarną Madonnę królową Polski. Od tej chwili przestała być tylko religijną ikoną, a stała się narodowym symbolem, towarzyszącym Polakom przez wojnę, okupację i walkę o niepodległość. Gdy Polska zniknęła z map podczas rozbiorów, Czarna Madonna pozostała znakiem nadziei i jedności. W czasie drugiej wojny światowej, gdy kraj stanął wobec niewyobrażalnego horroru, wierni szukali u niej siły. Papież Jan Paweł drugi, polski papież, często modlił się przed jej wizerunkiem. Jako student potajemnie pielgrzymował do niej nawet podczas nazistowskiej okupacji. Dziś miliony pielgrzymów każdego roku zdążają do Częstochowy, czyniąc z Jasnej Góry najważniejsze sanktuarium Polski. Od roku tysiąc siedemsetnego jedenastego szóstego sierpnia wyrusza z Warszawy pielgrzymka pokonująca dwieście trzydzieści kilometrów w ciągu dziewięciu dni. Kościół katolicki odnotował setki cudów i uzdrowień przypisywanych modlitwom przed tym wizerunkiem. Co czyni tę ikonę tak wyjątkową? Może to dwie blizny na policzku po ataku husytów? A może sadza z wiekowych świec, która dała jej przydomek Czarnej Madonny? Ale to coś więcej. To opowieści o cudach, zbiorowa wiara i wspólna historia narodu. Czarna Madonna z Częstochowy to nie tylko artefakt, to świadectwo przetrwania, wiary i narodowej dumy. Jej historia to historia Polski, od starożytnych początków, przez epickie oblężenia, po czasy współczesne. Gdy zobaczysz jej wizerunek, pamiętaj, to nie tylko obraz. To opowieść. Historia Polski. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, polub film, udostępnij i subskrybuj kanał, by odkrywać więcej historii łączących przeszłość z teraźniejszością. Pamiętaj, historia to nie tylko to, co się wydarzyło, ale jak nas kształtuje.